Ale bo kurwa Bluetootha złapało z samochodu ziomek. A ja dalej tu stoję, czytałem. Zaraz powiem gdzie. Bo to teraz jest ciekawe miejsce, ja z nią. Stoję tutaj przed lasem, ej, zgadnij gdzie ta kurwa suchowola, nie? Co jest i się wulka, yo, ej, pamiętam to to. dziesięć lat, dwanaście, trzynaście, nawet trzy lata trwało to, yo. Zawsze co wiosnę, co lato było tak. Pakowałem brzuszka na siebie i leciałem wiatr. Szlak, tak, mimo zając był tutaj albo tam. Było tak, że jak tam, to byłem i ja z samego rana, ta. Do tej pory mama, mama, mama to wspomina. Jak jechaliśmy rowerami na raz dwa, późną nocą wracało się, albo co? Właśnie to jest najlepsze, że to. To był komar, yo, tak, jaki miał dwa, ej, w tej. Jedynka nie wchodziła i nie było, że ta. Rozpychało się go dwój ta, a jak już odpalił to, całą wioskę przeleciało się bokiem, yo! Pamiętam ten trzeci zakręt po lewej, tam były gęsi długodystansowe, jak gadało się, hej, tak, kurwa, mimowolnie, ten jebany komar zaczął kurwa gasnąć na zakręcie omal. Nie pogryziony byłem i ja, i ziomek raz dwa, przez te gęsi, ha, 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 a one jak widziały to na dwa, czy ja do przodu ta strzała i pizda za nami, dlatego nazwane były gęsiami długodystansowymi, yo, o! Tak, Jarek zmarł, niestety skończyło się tak, że chłop wyszedł na podwórko, yo, prosto w drzwi, wpadł na ziemię i chuj z nim, nie było go ta. Dziwne rzeczy ta, dziwne, dziwne rzeczy ta. Kiedy czyszczy komin tutaj, to raz dwa, przypominam sobie, ej, jak to było wtedy, że każdy zapierdalał, ej, komarem ta, zepsutym no, no, nie obchodziło nas to. Ważne, że się nie pedało, wo, wo, o, mimowolnie to dwie godziny pedałowania było tu znowu, ej, yo!
Jeżdżenia i godzinę pchania, tak.
Zresztą dało się go przedłużyć. Chcesz coś powiedzieć? Znasz te miejsca? Znasz te lasy? Bywało, że na wczasy wpadało się tu. Człowiek hajsu nie miał, mały jet. Łaziło się tutaj, ej, byłem na przejeździe kolejowym tam. Robi wrażenie, a jak? Przejść go zamkniętymi oczami, to był cały szlak. Kawał drogi dla nas, tak? Mimowolnie, ha, daleko od redzenia, tak. Za mało lata, wydawało się to ba. Hektary kilometrów na raz dwa, ta. Ale chęć pojeżdżenia, jak mówiłem tu wcześniej, była ważniejsza niż pedałowanie. Za mało lata, noga zdrowa, ta. Była i się dawało czadu tak, jak trzeba było, by było, tak trzeba było dać.
A jak?
Ej, ale bo kurwa Bluetootha złapało z samochodu ziomek. A ja dalej tu stoję, czytałem.